Cześć, to jest podcast SKUTECZNIEJ. Ja nazywam się Bartosz Puhacz i na co dzień zajmuję się zawodowo sprzedażą, prowadzę też ponad czterdziestoosobowy zespół. Na przestrzeni lat zaobserwowałem, że najskuteczniejsze osoby w tej branży to są ludzie, którzy stale, nieustannie się rozwijają. Dlatego też powstał ten podcast, gdzie będę dzielił się z Wami moimi przemyśleniami, narzędziami, doświadczeniem w temacie rozwoju i sprzedaży, tak żebyś mógł, mogła wykonywać swoją pracę skuteczniej. Z wykształcenia jestem psychologiem biznesu i sprzedaży, ale przede wszystkim jestem praktykiem i to, o czym będę mówił, to połączenie wiedzy i doświadczenia. Zaobserwuj, zasubskrybuj, a po wysłuchaniu oceń ten podcast. Siemano, siemano, dzień dobry. Mam nadzieję, że jesteś dzisiaj dobrze wyspany, wyspana, bo pewnie dzięki temu czujesz się lepiej. A jeśli nie, to nic się nie stało, bo w dzisiejszym odcinku powiem Ci o tym, jak właśnie zadbać o higienę snu, żebyś mógł performować lepiej. Moim zdaniem, jeżeli chcesz osiągać naprawdę, naprawdę wysokie wyniki, takie, których nie osiąga prawie nikt lub niewiele osób, no to elementem, o który musisz zadbać, jest sen. Moim zdaniem sen jest kluczowym składnikiem, o który musisz dbać. Ja ze snem przygody miałem różne. W sumie tak jak z większością rzeczy w moim życiu, które dzisiaj ogarniam dobrze, tak kiedyś ich totalnie nie ogarniałem. Pamiętam, gdy byłem w okresie buntu i dużo imprezowałem, to zdarzało mi się czasami nie spać w ogóle lub spać bardzo mało. No i jakoś dziwnym trafem chodziłem wtedy ciągle wkurzony, zły i lepiej nie dotykać mnie i nie rozmawiać ze mną. Dzisiaj już wiem, z czego to wynikało. Natomiast dzisiaj sen jest dla mnie jednym z najważniejszych elementów, o które dbam. I ciągle szukam sposobów na jego optymalizację, ciągle próbuję go zhakować i to jest taka nieustanna praca. Dzisiaj jest to już poprawianie takich mikromalutkich elementów, które mogą mieć na niego wpływ. Ja też dużo rzeczy lubię na sobie testować, sprawdzać. Jeżeli działają, no to zostają w moim życiu, jeżeli nie, no to oczywiście nie usuwam. Czymkolwiek się zajmujesz, rzucam taką śmiałą tezę, że jeżeli zadbasz o swój sen, to będziesz tą pracę wykonywał, wykonywała lepiej. Ja oczywiście nie mówię o tym, że masz każdego dnia być super wyspany i produktywny, bo tak się po prostu nie da. Jesteśmy ludźmi, nie żyjemy w laboratoriach. Natomiast chodzi o to, żeby chociaż czuć się optymalnie i starać się dążyć do tej homeostazy, której elementem jest sen. W ogóle patrz to. Mówi się, że powinno się spać między siedem a dziewięć godzin. To jest taka optymalna ilość snu, jaka jest nam potrzebna do tego, żebyśmy dobrze funkcjonowali i nasz organizm, żeby mógł się zregenerować. Oczywiście są jakieś osoby, takie genetyczne świry, które tego snu potrzebują dużo mniej, natomiast to są jakieś tam ułamki procentowe, więc prawdopodobnie w tej grupie nie jesteś. No i teraz, jeżeli wiesz, że masz spać między siedem a dziewięć godzin, czyli średnio osiem, no to jedna trzecia całego twojego dnia spędzana jest w łóżku. Więc fajnie byłoby zadbać o jakość tego snu, no bo jedną trzecią życia spędzasz w sypialni. Dlatego ja do snu podchodzę jak do swego rodzaju inwestycji i wydaję często duże pieniądze na to, żeby poprawiać tą jakość, no bo patrz, jak paradoksalnie ludzie postępują. Nie wiem, czasami ludzie kupują sobie samochody na kredyt, na których nie stać, ale na przykład na dobrej jakości materac to już im szkoda pieniędzy. Ja się z tego śmieję, bo wiem, jak wielki wpływ może mieć zły materac na jakość twojego snu po prostu. Nie wiem, czy też tak zauważyliście, ja zauważyłem po sobie, bo lubię tak siebie obserwować, że gdy sen mój jest słabej jakości, to po pierwsze jestem rozdrażniony i wkurzony. Nie chce mi się z nikim rozmawiać, nie mam ochoty na tą rozmowę. Gdy już z kimś rozmawiam, to raczej jestem niemiły, nie widać we mnie tej pozytywnej energii, którą mam prawie każdego dnia. Mam gorsze podejście do życia, widzę w ogóle świat w ciemniejszych barwach, widzę dużo szarości, nie widzę kolorów. Jestem też mniej uważny wtedy, na przykład idę z kawą i nagle mi się wylewa albo coś tam szturchnę i mi spadnie i tak dalej. Oprócz tego zaobserwowałem, że jestem mniej kreatywny, a w mojej pracy, gdy pracuję umysłowo, ta kreatywność jest niezwykle ważna. I gdy jestem niewyspany, jestem też mniej produktywny, co za tym <laughs> idzie, każdego kolejnego dnia mam tylko coraz więcej zadań do zrobienia i czuję się z tym jeszcze gorzej, więc po prostu nie opłaca mi się nie dbać o sen, bo potem tylko cierpię. Natomiast gdy zadbam o dobrej lub świetnej jakości sen, to jestem zregenerowany. Czasami czuję się jak młody Bóg, gdy wstaję z łóżka i mówię, czas podbijać świat. Przede wszystkim ma to też bardzo duży wpływ na organizm, bo wyspany organizm to bardzo często zdrowy organizm, bo jednak możesz sobie wyobrazić taką metaforę, jak jest taki odkurzacz, który sam jeździ po domu. Jemu gdy kończą się baterie i musi je doładować, no to jedzie do tej stacji dokującej i je ładuje. I tak samo ty powinieneś, powinnaś dbać o swój sen. Gdy kończy ci się energia na koniec dnia, idziesz do łóżka, który jest twoją stacją ładującą i po prostu tam ładujesz te baterie. Efekty zauważysz prawdopodobnie na każdej płaszczyźnie życia. Będziesz też mniej chorować, więc mniej pieniędzy tracić na leki, lekarzy i tak dalej. No i gdy się dobrze zregenerujesz, no to masz też jasny umysł. Po prostu ta przepustowość łącza jest na dużo szybszym poziomie niż gdy masz ten zaśnieżony obraz przed oczyma. I automatycznie, gdy Masz większą chęć do życia, bo się wyśpisz, no to produktywność wzrasta, kreatywność wzrasta, no i robisz po prostu fajne rzeczy i twoje życie zaczyna się zamieniać w spiralę nieustannych sukcesów, które się tylko mnożą i działa procent składany i w ogóle żyje się przyjemniej. Ja od kilku lat, gdy zrozumiałem, jak ważny jest sen, staram się go hakować, poprawiać i optymalizować. I powiem Ci za chwilę o kilku wskazówkach, które mogą Ci pomóc. Ja Ci powiem o wielu elementach, więc nie próbuj wdrożyć wszystkiego naraz. Spróbuj zrobić to małymi krokami, wziąć sobie jakąś jedną chociaż rzecz z tego, przetestować ją, zobaczyć, czy ona działa, no i przede wszystkim ułożyć to wszystko pod siebie, tak żeby to tobie służyło, żebyś nie robił tego, bo trzeba i że ja tak mówię. Bardziej weź to, co potrzebujesz i tyle. No więc pierwsza sprawa, tak jak już mówiliśmy, siedem do dziewięciu godzin. Badania pokazują, że to jest optymalna ilość snu. Warto moim zdaniem sprawdzić, ile tego snu potrzebujesz ty. Ja osobiście najlepiej się czuję, gdy jestem osiem godzin w łóżku. osiem godzin w łóżku to jest zazwyczaj siedem i pół go-, siedem i pół godziny snu, bo to nie jest tak, że jak osiem godzin leżysz, no to cały czas śpisz. Nie, są też wybudzenia. Natomiast gdy nie monitorujesz tego snu, no to pewnie o tym nie wiesz. Natomiast sprawdź po prostu, ile dla ciebie jest dobrze, kiedy czujesz się dobrze, kiedy czujesz się trochę gorzej. Ja przy siedmiu i pół godzinach czuję się jeszcze ok, ale jak jest to już siedem godzin, no to już niestety następnego dnia, no płacę tego cenę. Kolejna kwestia to są pomiary snu. Ja do tego używam takiego urządzenia, nazywa się Oura Ring. To jest takie urządzenie, które noszę cały czas na palcu i ono monitoruje parametry moje życiowe. Używam go, bo jest niesamowicie skuteczne. Z tego co patrzyłem, jest jedną z najlepszych opcji, jeżeli chodzi o monitorowanie snu na rynku. Niestety wszelkiego rodzaju opaski, zegarki i tak dalej, no w mojej opinii i nie tylko w mojej, działają średnio co najmniej. Szkoda, bo ja na przykład mam do biegania zegarek Garmina, który w sumie kosztował dużo pieniędzy, więc myślałem, że ten sen będzie mierzył dobrze. Natomiast wcale w praktyce tak to nie wygląda, więc polecam Ringa. Dla mnie to było dużym wyjściem ze strefy komfortu, żeby chodzić z takim pierścieniem, natomiast przełamałem to i dzisiaj bez niego sobie trochę nie wyobrażam życia, bo no po prostu monitoruję te pomiary i tyle. Następna kwestia to światło niebieskie, czyli te światło, które między innymi emitują ekrany, telefony, laptopy, telewizja i tak dalej. I te światło nie jest korzystne dla ciebie do używania przed snem. Przed snem powinniśmy blokować te światło. Te światło też e, normalnie w ciągu dnia Słońce nam je daje, więc kiedy te światło dociera do twojego umysłu, twój umysł myśli, że jest zupełnie inna godzina niż w rzeczywistości. Więc uwaga, gdy zachodzi słońce, powinniśmy blokować niebieskie światło lub w ogóle go nie używać. Ja w tym celu noszę okulary, które blokują dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego światła i zauważyłem sam na sobie różnicę. Dla mnie działa to tak, że po prostu szybciej zasypiam, no i mniej się wybudzam w nocy, dzięki czemu ta jakość snu jest lepsza. Wiem, że nie dla każdego podobno te okulary są dobre, to znaczy nie u każdego działają. U mnie działają, u mojej Wiktorii też działają, więc polecam sprawdzić. Z tego co wiem, to taka polska marka iShield, która takie okulary produkuje, ma opcję tego, że jeżeli one nie przyniosą ci zamierzonych efektów, możesz je zwrócić, więc polecam sprawdzić, może zadziałają. No i dobra, idąc dalej, no to stała pora pójścia spać i stała pora wstawania. To są dwa takie elementy, które moim zdaniem są istotne, zwłaszcza ten drugi, czyli stara, stała pora wstawania. To jest istotne, no bo twój organizm też się przyzwyczaja, twój rytm dobowy sobie płynie i chodzi o to, żeby ten rytm dobowy był cały czas na podobnym poziomie, a nie, że raz wstajesz o dziesiątej i wtedy zaczyna się twoja doba, a innego dnia wstajesz o szóstej i wtedy zaczyna się twoja doba, bo po prostu twój organizm będzie wariował. I kolejną ważną rzeczą jest to, żeby mieć jak najbardziej zaciemnione pomieszczenie. Gdzieś kiedyś słyszałem, że powinno to by wyglądać tak, że gdy wystawiasz rękę przed swoją twarz, to po prostu jej nie widzisz, więc polecam ci dobrze zaciemnić pokój, a jeżeli nie możesz tego zrobić, to możesz sobie kupić taką opaskę, którą zakładasz na oczy i dzięki temu te światło do ciebie też nie dociera. Kolejna kwestia to temperatura. Zadbaj o to, żeby w sypialni było jak najchłodniej. Ja polecam otwierać sobie okno, przy okazji świeże powietrze ci wpada i też te powietrze nie jest takie suche jak przy zamkniętym oknie, no i jeszcze włączonym często kaloryferze. Kolejna kwestia to dobrej jakości poduszka. My używamy poduszek z takiej marki Plantule Pillows. My mamy poduszki z nasionami, jeżeli dobrze pamiętam, to z jednej strony jest gryka, a z drugiej coś innego. W każdym razie te poduszki są fajne z dwóch powodów. Po pierwsze, mają też dodatkowe atuty, na przykład jakieś tam pewne nasiona, na przykład łagodzą migrenę i tak dalej, więc możesz tam sobie posprawdzać, co jest po co. Ale kolejna kwestia jest taka, że taką poduszkę możesz sobie idealnie doprofilować do kształtu twojej twarzy, do tego jak chcesz ją sobie ułożyć. No i jest ona dosyć twarda, natomiast wygodna, więc ja bym już nie zamienił się na żadną inną, polecam ci ją bardzo. No oczywiście te nasiona, te łuski, to co tam będziesz mieć w środku, raz na rok warto sobie wymieniać na nowe. Kolejny element, który u mnie zmienił bardzo dużo, to naprawdę dobrej jakości materac. My zainwestowaliśmy w tamtym roku bardzo duże pieniądze w świetnej jakości materac, też polskiej marki Onsen. Mają naprawdę fenomenalną technologię. Polecam tą markę. W ogóle polecam Ci tu dużo produktów i z żadną z tych firm nie współpracuję, natomiast polecam je, bo po prostu są sprawdzone i dobre i po co masz robić research i być może sparzyć się na jakiejś złej, złej jakości produktach, zwłaszcza że te marki są w większości polskimi firmami, więc warto wspierać też polskich przedsiębiorców. Natomiast wracając do materaca, warto zadbać o produkt wysokiej klasy, bo po prostu to Ci się zwróci. Kolejny element bardzo prosty do wdrożenia i bardzo tani to zaklejanie sobie ust na noc. Co mam na myśli? Często podczas nocy oddychamy przez usta. Przez to pojawia się chrapanie, bezdech senny i inne złe rzeczy. Natomiast gdy zakleisz sobie usta takim zwykłym białym plastrem do opatrunków, to automatycznie poprawią się parametry twojego snu i z dnia na dzień zaobserwujesz zmianę. Polecam, dla mnie to była bardzo duża, prosta zmiana. Natomiast polecam też nie kupować zbyt mocnego plastra, bo potem ci się usta mogą zranić. Ja na przykład mam plaster chyba firmy trzy M, kupiony w aptece, który naklejam sobie najpierw na rękę, potem drugi raz na rękę i dopiero wtedy na usta, żeby tego kleju zbyt dużo na tych ustach nie było, no bo gdy to się sklei w nocy, no to rano czasami bywało to bolesne, więc mam taki na to patent. Kolejny element mojej sypialni biohackera to kołdra obciążeniowa. Kolejny game changer, który bardzo dużo zmienił, też szybko poczułem dużo lepszą jakość snu. Polecam Ci poczytać o tych kołdrach, one powodują, że jesteś bardziej uziemiony, uziemiona i zwłaszcza też gdy ktoś ma A D H D lub jest bardzo intensywnym człowiekiem, to te kołdry działają po prostu terapeutycznie, więc polecam Ci o nich poczytać. A gdy na przykład śpię w hotelu, no to z moim zestawie podręcznego bagażu zawsze jest maska na oczy i zatyczki do uszu, tak żeby zadbać o komfort tego snu. Z rzeczy, których jeszcze nie mam, a chciałbym mieć, no to jest takie narzędzie do schładzania materaca, że możesz sobie ustawić, jaka ma być temperatura. Super narzędzie. Nawet chciałem je kupić w zeszłe wakacje, natomiast one są dostępne tylko za granicą i po prostu nie było ich w produkcji. Nie wiem, czy je wycofali, czy co, ale być może znajdę jakąś alternatywę na te wakacje, które będą teraz. No i z prostych narzędzi element, którego trochę się boję, więc ostrożnie do niego podchodzę, to jest drzemka. Ja sobie na nią czasem pozwalam w weekend, ale staram się, żeby to było pół godziny, godzina, nie dłużej. Czasami po prostu po całym tygodniu jestem przemęczony i czytam sygnały ze swojego ciała. Moje ciało podpowiada, że nie, jak dzisiaj się nie zregenerujesz, no to nie będziesz już produktywny, więc idę się chwilę kimnąć na godzinę.
i dzięki temu odzyskuję siły i mogę działać dalej. To, co ja też dbam, to o to, żeby nie ładować kofeiny, kawy zbyt późno, bo czas półtrwania kofeiny to jest osiem lub nawet dziewięć godzin, ostatnio słyszałem, więc jeżeli ty wypijesz kawę o czternastej, no to o dwudziestej drugiej dopiero kończy się jej czas półtrwania, półdziałania, więc polecam nie pić jej zbyt późno. Zwłaszcza dla mnie to jest ważne, bo ja kaw piję bardzo dużo, jakieś pięć sześć dziennie, więc no muszę dbać o to, żeby nie pić ich za późno. Jeżeli chodzi o suplementy, to ja polecam adaptogena, ashwagandha przed snem sobie załadować. Dzięki temu naturalne rośliny mogą Ci pomóc też poprawić jakość snu. Jedną z rzeczy, której staram się pilnować, to też to, żeby ostatnia godzina w ciągu dnia była już taką godziną na wyciszenie. A jeżeli nie możesz sobie pozwolić na wyciszenie takie totalne, to chociaż postaraj się jak najmniej takich miejsc odwiedzać, które generują w tobie niezliczoną liczbę myśli typu mail, Instagram, Facebook, LinkedIn, inne takie platformy, które chcą pochłonąć twoją uwagę, no bo będziesz mieć później być może większe problemy z zaśnięciem. Ja też unikam późnego treningu, bo zaobserwowałem sam na sobie, że jeżeli robię trening zbyt późno, no to niestety moja jakość snu jest dużo gorsza. Raz, że mam problemy z zaśnięciem, ale dwa, mój organizm nie jest w stanie wyciszyć się na tyle szybko, żeby później dobrze spać w nocy, więc ostatnimi czasy staram się robić treningi jak najszybciej po pracy. Dzięki temu kończę go o dziewiętnastej, dwudziestej, no i mam dwie godziny na to, żeby jeszcze się wyciszyć. Pomału zbliżając się już do końca, słuchaj, hakowanie snu to jest taka inwestycja, która ci się opłaci i zwróci ci się z nawiązką. Polecam zacząć dbać o swój sen, sprawdzać, testować, wdrażać nowe rozwiązania, wdrażać nowe sposoby na optymalizację snu. Ja powiedziałem ci o wielu elementach, chciałbym, żebyś chociaż zaczął, zaczęła od jednego. Polecam ci zakleić sobie usta, bo to jest niezwykle łatwy patent na to, żeby szybko poprawić jakość swego snu. Dzisiaj słuchałem podcastu u Przemka Górczyka, który ostatnio zaprosił Macieja Szyszkę, który jest trenerem oddechu. No i Maciej też mu mówił, że warto zaklejać usta. Przemek to wdrożył i mówił, że zaczął wybudzać się godzinę wcześniej, a organizm został tak samo zregenerowany. Więc jeżeli chcesz być może skrócić czas swego snu lub po prostu wysypiać się lepiej, to może warto byłoby tym tematem się zainteresować. I to chyba tyle. Życzę Ci tego, żebyś był, była wyspany, bo dzięki temu będzie Ci się funkcjonować lepiej. I cokolwiek robisz, pamiętaj o tym, żeby robić to skuteczniej, a sen Ci w tym pomoże. To był Bartosz Puhacz, podcast SKUTECZNIEJ. Subskrybuj, obserwuj, podaj dalej i cokolwiek robisz, rób to skutecznie. Cześć.